Cześć, witam po dłuższej przerwie na moim vlogu. Zapraszam na wycieczkę po miasteczku Tropea w Kalabrii na południu Włoch. Nie będę aspirował dzisiaj do roli przewodnika. Zostawiam Was sam na sam z włoskim krajobrazem.
Gdybyście jednak chcieli dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego miejsca, chętnie odpowiem na wszystkie pytania, w miarę możliwości oczywiście. A tymczasem odsyłam Was do facebookowej grupy Prawdziwe Włochy, gdzie znaleźliśmy naprawdę masę praktycznych informacji, pomijając Jara, naszego dobrego przyjaciela, który nas tutaj wysłał na wakacje i szczerze mówiąc, Jaro, jesteśmy bardzo zadowoleni. Dzięki za cynk i pozdrawiamy całą rodzinkę. Trzymajcie się, cześć.